Pogadajmy o tym, co Biden ostatnio zrobił, czy rząd amerykański, troszeczkę szerzej, a mianowicie o tych sześćdziesięciu jeden bilionach, które przekazali na wojnę e, z Ukrainą. Pamiętajcie, że te sześćdziesiąt jeden to nie jest tak, że Ukraina dostanie sześćdziesiąt jeden baniek. O, już tak się tam dobrze bawią, bo widziałem, że najwięcej to dyskoteki się rozkręcają. Ale a te sześćdziesiąt jeden bilionów będzie podzielone na, na wszystkich tych, którzy dołączą się do tej wojny. Plan jest pewnie taki, że jak rzucą sześćdziesiąt jeden baniek, to się tutaj nasi zaczną trochę, wiecie, wszyscy się teraz rzucą na te pieniądze z Europy, kto tam się chce dołączyć do, do wojny. Myślicie, że dlaczego pchają was teraz, żebyście się tam przygotowywali, że rodziny, że to wszystko jest tam gotowe, że tam będziecie odpierać atak od Rosji. No prawda jest taka, że to nie jest tak zrobione, że wy tam potrzebujecie iść na wojnę, że trzeba walczyć z Rosją, tylko właśnie kasiora jest do podziału teraz i teraz się właśnie zaczyna. To jest pewna rzecz, o której nie wiecie, tak jak wiecie, tam mówi się też o tej, o tych zbożach z Ukrainy, że coś to nie są zboża z Ukrainy, tylko to wszystko jest zachodnie koncerny, a głównie amerykańskie i, i kontrola zewnętrzna. No to dużo rzeczy tam jest inaczej, to co tam przedstawiacie i to co rolnicy też walczą, to troszeczkę inaczej wygląda i jeszcze z takiej mojej perspektywy tutaj amerykańskiej, ale fakt faktem jest to, że sześćdziesiąt jeden baniek poszło, jest do podziału, wiadomo, że tam głowy państw pozgarniają ile się da, e, bo to wszystko jest po to zrobione, więc i rodaków naszych wepchnie się w tą wojnę po to, żeby kilka milionów albo może kilka baniek e, ci, którzy decydują, te głowy państwa, ci, którzy rządzą, mogli sobie spokojnie zgarnąć. Wyciągnęli z, z, z podatników tutaj amerykańskich. Zresztą to będzie też rozłożone tutaj Ameryce na lata e, dla tych młodych, bo to nie jest tak, że przecież nagle się pieniądze skądś wzięły, to będzie tutaj na nas rozłożone. Wys-, wysłało się elegancko tam, kto przystąpi, dostanie pulę. No i teraz tych biedaczków wszystkich, czyli was, e, bo pewnie część jest tutaj jeszcze w Stanach, co mnie ogląda, ale reszta tych, co jest tam siedzi, no to będziecie walczyć za to, a co z góry pewnie już tak jest pewnie w pewnym sensie przesądzone. To jest zrobione po to, żeby też odepchnąć troszeczkę Rosję od tematu Chin, od pomocy Chinom, bo wiadomo, że to są te trzy mocarstwa: Rosja, Chiny i Ameryka. No i właśnie ta zadyma tutaj z Rosją jest im potrzebna, wepchną te sześćdziesiąt jeden baniek, napchają się ci oczywiście najbogatsi jak zawsze, e, a was, biedoczku, bo już słyszę to, że popychają do wojny, żebyście się przygotowali, że rodziny są w stanie odepchać najazd rosyjskiej armii i wy będziecie walczyć widelcami, nie wiem, czy tam będziecie walczyć, bo, bo przecież my jesteśmy tak rozbrojeni, że... Także pod, o to to chodzi. E, sześćdziesiąt jeden baniek poszło w ruch, teraz się tylko zaczną dołączać i wasze życie nie ma tak naprawdę żadnego znaczenia. Ważne, żeby oligarchowie i najbogatsi tego świata mogli sobie żyć w bogactwie, a wy, as robaczków, no, to trudno. Wam się nic nie należy. Wy macie walczyć o tych bogatych, pamiętajcie.